Siemano, z tej strony X, jest kolejny odcinek z Roblox Lumber Tycoon 2 od zera do milionera i w dzisiejszym odcinku pójdziemy na wyprawę w jedno pewne bardzo ważne miejsce, ale najpierw <clears throat> muszę jeszcze jedną rzecz kupić, ponieważ jest wielka szansa na to, że wyląduję na dachu w dzisiejszym filmie, więc przydałoby się kupić jednego blueprinta, który pomoże nam się naprawić. O, ten klocek taki. On w ogóle kosztuje 80, więc no dużo to nie jest. I bierzemy. Więc mamy jeden klocek. I idziemy teraz na wyprawę. Mamy już Rookery Axe, więc możemy kroić naprawdę dobre drzewa. End Times Tree jeszcze nie możemy, ale to będzie chyba rzecz, którą zrobimy w kolejnym odcinku. Znaczy może nie kolejnym, ale którymś tam przyszłym, ponieważ niedługo jest event halloweenowy i można zdobyć End Times Axe, więc to by się nam przydało. Jeszcze potem kiedyś się kupi oko i będzie można iść. Nie wziąłem dynamitu. Zapomniałem o tym. Pytanie, czy ja tu mogę przejechać bez dynamitu. Może się uda. Oj, tak średnio bym powiedział, wiecie. Ale z tego co pamiętam, to dało się... O. Jakoś tak auto ustawić. To dobra, jest git. Czyli bez dynamitu się udało. Więc jak na razie będziemy jechać do góry. Już może wiecie, o co chodzi w ogóle, gdzie jedziemy. Bo jedziemy tam po lodowe drzewa, które są naprawdę fajne, bo dużo kosztują. Tak więc, Jezu, jak mi tutaj dawno nie było. Tutaj się wjeżdża chyba. Tu jest taka jaskinia śmieszna. Dobra, idziemy. Dobrze. I teraz taktyczny timelapsik, jak kiedyś to robiłem. Z wjazdu na samą górę. Jeszcze mam do Was taką małą informację, jeśli by ktoś chciał zobaczyć mój drugi kanał, na którym robię po prostu muzykę, tak można powiedzieć, to link w opisie będzie, więc zapraszam bardzo serdecznie. A tutaj, o Jezu, też trzeba to przejechać, nie wiem, czy mi się uda. Dobra, ale trzeba próbować. Na szczęście mam małe auto, nie takie duże, jak kiedyś próbowałem tymi dużymi, to naprawdę ciężko było. Trzeba się ustawić najpierw. No nie, bo mi to koło spada, tylne. Jeszcze jedna próba. O. No nie, to koło jakoś tak na bok zjeżdża. Bo to przez to chyba. Dobra. Jedziemy. Dobrze, idzie. Ładnie idzie, nie, nie, dobra. Dobrze. Dobrze.
Dobra. Udało się. No i dobrze. To teraz lecimy jeszcze wyżej po lodowe drzewo. Dobra. W ogóle dawno mnie tu nie było. Tak bardzo dawno w sumie. Dobra. Lecimy prosto i teraz do góry. Tutaj już widać nasze drzewa. Dobrze. Jest, jesteśmy u góry. No i trzeba po prostu te drzewa ogółem <clears throat> ja będę zrzucać tutaj na tą rampę i na dole je się pozbiera. I właśnie potrzebuję tego klocka, jakbyśmy się mieli z klikiem wywalić na dachu, jeśli będziemy zjeżdżać z tej rampy. No bo tego bym nie chciał. Dobra. Hop. Hop. Ziu. <laughs> Dobra. Nie wiem, ile tych drzew ściąć, ale wezmę ich dużo. Bo chciałbym trochę ich zapakować na tą pakę. Ale fajnie to wygląda stąd. W ogóle już te spokudy można szukać, <laughs> więc pewnie zrobimy jakieś poszukiwania niedługo. Bo fajnie by było znaleźć też, nie? To fajne by było, naprawdę. A tutaj jak na razie nie widzę. Nie widzę nic. Nie widzę żadnego spokuda. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze to. I nie wiem, czy to mi wystarczy już. Bo ile ja tego ściąłem? 4? Chyba 4, ale nie wiem. Albo 3? To na wszelki wypadek jeszcze jedno wezmę. Takie duże jakieś. Ten już się niszczy, taki mały. A ja sobie wezmę tego giganta. On jest naprawdę duży. O Jezu, co się stało? Czemu nie trzeba wciskać? O Jezu. W ogóle mi się wydaje, że ta siekiera jakoś szybciej kopie teraz. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. Tak więc rzucamy teraz to w dół i idziemy do autka. I robimy skok. Robimy skok, który może kosztować mnie dużo. Mogę na dachu wylądować, ale oby tak się nie stało. Ale drifty. Dobra. I ziup. I na dachu. Oczywiście. Czyli bierzemy sobie klocka. I hop, jesteśmy tak. Hop. I jest dobrze.
No, a nasze klocki są tutaj. Mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To bym na początku będę chciał te same grube gałęzie wziąć, bo one dają chyba najwięcej, w sensie one są duże po prostu. I z tego duże klocki wylecą, które dadzą nam dużo pieniędzy. Więc to będzie pierwsze, co tam położymy na pakę. Jeśli będzie jeszcze miejsce, to te mniejsze wezmę. Ale jak na razie po prostu będę te duże dawać. Więc tak. Dobra, myślę, że to ja zrobimy kolejnego timelapsika, jak będę rąbał to drzewo i widzimy się za chwilkę. Dobra, szczerze mówiąc nie wiem, czemu aż tyle tego drzewa brałem. Tyle mi wystarczy. Więcej nie będę mieścił, bo po prostu mi się będzie to wysypywało, a tak jest wyjątkowo dobrze, bo jak widać mi spada, to jest bardzo fajne. Tak więc teraz musimy przejechać przez te kamienie. Mam nadzieję, że tam nic się nie zmieniło i da się przejechać bez dynamitu, ale wygląda, jakby tak cały czas było. Taka dziura jest, <clears throat> więc zobaczymy. Ja to będę musiał przerobić i sprzedać. Zobaczymy, ile zarobimy z tego. Ale jak na razie trzeba stąd wyjechać. O, tutaj taka ładna trasa jest. No, widać jak ładnie. Bo to jeden klocek się zniszczył, który uwolni praktycznie wszystko. Teraz musimy się dostać na działkę, która jest na samym końcu. Czemu tam się respiłem? Nie mam pojęcia. Jeszcze bym chciał kupić te halloweenowe itemki na tym koncie, w sensie na tym slocie. Ale mi się wydaje, że to zrobimy w kolejnym odcinku, bo nie ma co za dużo robić. Więc tak, dobra, lecimy z tym. Prawie mi się wszystko wysypało, ale na szczęście nic się nie wysypało. Tutaj jakiś gościu sobie buduje. No, ma dużą działkę już, ja mam <laughs> 1 na 1 klocek taki. Dobra. Dobra, wezmę nowe auto już. I no w sumie to było bez sensu trochę, bo nie mam tutaj żadnego systemu, który by to samo pakowało. Więc tak, to by to było troszkę bardzo bez sensu. Więc wkładamy wszystko tak w zasadzie. Tak więc zrobię znowu timelapsika i widzimy się za chwilkę. Ło, w ogóle szybko poszło strasznie, więc wykładamy wszystko do auta. O, taki duży kloc w ogóle jest. Dobra, zobaczymy, ile dostaniemy za to, bo mamy 8 stówek. Mi się wydaje, że to wcale nie będzie tak mało, bo lodowe też nie jest takie tanie. Tylko wkurza mnie to, że ono się tak ślizga.
Bo może spaść. No, teraz już nie spadnie, ale ten tutaj u góry. No, no tak, dobra, jest git. Dobra, tak więc my mamy 843. Ja obstawiam, że dostaniemy za 2000, ale nie wiem, czy to nie jest za bardzo, za dużo, czy za mało. Ale zobaczymy, ile dostaniemy. Czyli bierzemy pierwszy klocek. Dobra. Patrząc na to, że dostaliśmy tutaj o wiele więcej niż się spodziewałem, to dostaniemy dużo. Dostaniemy 10 tysięcy więcej. No, ten klocek też powinien dużo dać. No, to 10 tysięcy powinno wejść. To już wiem, czemu lodowe zawsze się tak opłacało. No, 10 tysięcy będzie? Będzie chyba. Prawie 10 tysięcy dostaliśmy. No, powiem wam, że to się opłaca. To jest dość dobry biznes. Jeszcze tak sobie kupię tutaj te paczki z tymi cukierkami. Kilka ich kupię. Ile one kosztują? One kosztują 600. To sobie kupię tam z 3 chyba. Będzie dobrze. Bierzemy kolejny. Tak samo z dyniami pewnie 3 wezmę, bo więcej już nie będzie mi się opłacało. Na głównym save'ie już mam ich tam z 30 kupione. Jeszcze pewnie kiedyś więcej będę chciał dokupić, ale to nie dzisiaj. Dobra. Jezu, bogaty jestem. Trzeba będzie jeszcze uzbierać trochę, chyba tam 20 tysięcy i kupić sobie przerabiarkę lepszą. Ale to nie na dziś, więc no. A w tym filmie też byłoby na tyle. Widzimy się w kolejnym. Pozdrawiam wszystkich wspierających. Siemano.